Przed nami wigilijna wieczerza, magiczna noc, piękne polskie kolendy, tradycje, obyczaje, święta Bożego Narodzenia. Kiedy zasiądziemy do wigilijnego stołu, pamiętajmy o tych, którzy odeszli, których nie ma wśród nas, którzy nie połamią się opłatkiem, nie złożą życzeń, którzy odeszli do domu Pana. W listopadzie, a dokładnie 19 listopada bieżącego roku, pożegnaliśmy Matkę Świętego, Mariannę Popiełuszko, Matkę Męczennika, matkę zbolałą, poranioną, niezwykłą kobietę w swej sile, prostocie, wierze i mądrości życiowej. Księdza Jerzego, swojego syna, Marianna Popiełuszko kochała miłością bezgraniczną. Całkowicie zawierzyła jego los Bogu i nigdy nie straciła tego zaufania, nawet wtedy, gdy jej dziecko zostało bestialsko zamordowane. Ta drobna, skromnie ubrana kobieta w wiejskiej chustce na głowie rzadko się śmiała. Czasem jej uśmiech leciutko przenikał przez pooraną zmarszczkami twarz, na której przede wszystkim malowało się wielkie cierpienie.
Marianna Popiełuszko z domu Gniedziejko urodziła się 7 listopada 1920 roku w Suchowoli w powiecie białostockim. Jej rodzice, Kazimierz i Marianna z domu Kalinowska, wychowali 7 dzieci. Wujem stryjecznym Matki Świętego był Rafał Kalinowski, zesłaniec syberyjski, karmelita bosy, kanonizowany w 1991 roku patron Sybiraków. Rodzina Gniedziejków była przywiązana do wiary katolickiej. Jak mawiała ta skromna kobieta z podlaskiej wsi, wiara była u nich twarda, wbita w serce każdemu, dziadom i pradziadom. Dlatego razem z matką działała w parafialnym bractwie Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa, uczestniczyła w pielgrzymkach do salezjańskiego Sanktuarium Maryjnego w Różanym Stoku. W 1942 roku Marianna Popiełuszko poślubiła Władysława Popiełuszkę i zamieszkała razem z mężem w jego rodzinnym domu w Okopach. Od dnia ślubu musiała zmierzyć się z ciężką pracą, ale małżonkowie nie narzekali. Praca na roli, praca w gospodarstwie to był ich los, ich wybór. Kochali swoją wieś, tu rodziły się ich dzieci, musieli utrzymywać się z prowadzenia 17-hektarowego gospodarstwa, wychowali 5 dzieci. Marianna Popiełuszko, jak wspominała w książce Matka Świętego, jeszcze przed narodzeniem ofiarowała swojego syna Bogu. Zawsze marzyła, aby zostać matką kapłana. Jak mawiała, najważniejsze to dać dzieciom Boga. W rodzinie Popiełuszków bardzo często rozmawiano o historii, o przeszłości. Żywa była również tradycja historyczna. Jak wspomniałam, matka towarzyszyła synowi, księdzu Jerzemu, towarzyszyła modlitwą. Modlitwa również była ratunkiem przed kłopotami życia. Marianna Popiełuszko codziennie rano doiła krowy, sadziła warzywa, gotowała ziemniaki dla świń, zwoziła zboże, ale nie narzekała. Mocna, zdrowa, silna, nie chodziła do lekarza, nie zażywała leków, a jej syn przebywał wówczas w odległej Warszawie. Odprawiał mszę, spowiadał, posługiwał wśród chorych. Wątły, chorowity, zażywający leki. Dwa życia, jakże różne, dalekie, a tak bliskie.
Marianna Popiełuszko to matka bezgranicznie kochająca swoje dziecko. Popiełuszkowie kochali syna za to, że był. Cieszyli się z jego powrotu do domu, z odwiedzin. Ta ikona matki, nasza matka, razem z synem niosła krzyż cierpień, oszczerstw, których autorem była władza komunistyczna. Musiała znieść śmierć swojego dziecka, złożyć ciało syna w grobie. Matka bolejąca, matka cierpiąca. Długa była jej droga na szczyt Golgoty, kiedy zobaczyła ciało umęczonego syna i złożyła je w grobie. Odtąd, od śmierci syna jej serce codziennie płakało. Ciało skręcało się z bólu, a jej dobre, przenikliwe oczy straciły swój blask. Jak wspominała, musiała jednak nauczyć się żyć na nowo. Miejsce rozpaczy zajęła modlitwa. Ufna, prosta, bez wątpliwości. Życie nie oszczędzało jej cierpień. Doświadczyło ją jako matkę, kobietę, gdyż już w małżeństwie straciła prawie dwuletnią córeczkę. Rosjanie zabili jej młodszego brata. Oficerowie SB zakatowali syna. Na jej ramionach umierał ojciec. Pożegnała matkę, a po 60 latach dobrego małżeństwa odszedł jej mąż, Władysław Popiełuszko. I ona odeszła. Matka, Pieta, na spotkanie ze swoim synem.
Społeczność sędziszowska pożegnała w ostatnim czasie wspaniałego człowieka, dobrego ojca, wspaniałego męża, przyjaciela, Krzysztofa Sado. Wspomnienia o Krzysztofie są dla mnie bardzo bliskie. Dostarczają wielu wzruszeń, emocji, gdyż Krzysztof był moim przyjacielem. Razem zasiadaliśmy w Radzie Miejskiej w Sędziszowie, razem pracowaliśmy w Komisji Rozwoju Społeczno-Gospodarczego. Krzysztof to osoba wyjątkowa. To człowiek, który został stworzony nie na uśmiech, na łzy, jak mawiał Adam Mickiewicz, ale dla dobra bliźniego. Miał serce wrażliwe, dobre, współczujące, szczere. To człowiek obdarzony wieloma pasjami, talentami. W młodości grał w klubie Lechia Sędziszów. W ostatnim czasie, w ostatnich latach trudnił się pszczelarstwem. Krzysztof to człowiek wyjątkowy, bardzo religijny. Jak wspomina ksiądz proboszcz parafii Miłosierdzia Bożego, to on wraz ze swoim teściem Czesławem Ochałem wzniósł krzyż na działce, gdzie obecnie znajduje się Kościół Miłosierdzia Bożego. To on działał w akcji katolickiej. Uczestniczył w wielu pielgrzymkach na Jasną Górę, aby oddać hołd Maryi. Odszedł dobry, skromny, pracowity, religijny człowiek. Brakuje nam jego uśmiechu, humoru, słowa, wsparcia. Brakuje nam Krzysztofa. Pozostanie jednak w naszych sercach. Będzie z nami przy wigilijnym stole.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć.
I tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas.
Najtrudniej sięgnąć do głębi serca po okruchy wspomnień o osobie bliskiej, kochanej, z którą się wychowywało, wzrastało. O bracie, który odszedł mając 35 lat. Ja jeszcze tego nie potrafię.
Puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są Puste miejsca przy stole.
Wspominając nieobecnych przy wigilijnym stole, pragnę zwrócić się do tych, którzy pożegnali bliskich, znajomych, musieli pogodzić się ze śmiercią osoby kochanej, aby patrzyli na narodzonego w szopie i nagromadzili tyle światła w swoich duszach, jak najwięcej, na zapas, aby go starczyło do następnego Bożego Narodzenia.